Być może jesteś teraz w takim miejscu, gdzie, gdzie myślisz, że, że Pan Bóg cię opuścił, że Jego nie ma, że o tobie zapomniał. Być może masz teraz tak ciężki okres w życiu, że, że nie czujesz Pana Boga. Ale chcę ci powiedzieć, że On tam jest. I On jest teraz bliżej ciebie niż kiedykolwiek był. Kiedy apostołowie byli na łodzi i rozpętała się burza, oni całkowicie zapomnieli o Jezusie. Zapomnieli, że mogą Go wezwać, że, że to On jest żywym Bogiem. Zapomnieli. Myśleli, że Go nie ma. Ale On był. On był na czas. On przyszedł na czas i uspokoił tą burzę. I tak samo będzie w twoim przypadku. Ale musisz mieć wiarę. I mimo tego, że, że nie czujesz Pana Boga w swoim życiu w tym momencie, że czujesz, jakby On się od ciebie oddalił, to On jest. On jest bardzo blisko ciebie. Ale bądź cierpliwy i miej wiarę. Jezus dał nam obietnicę, że nigdy nas nie zostawi, że zawsze będzie z nami i, i będzie nas trzymał za rękę. A Jego słowo jest wieczne i to się nigdy nie zmieni. I w tych właśnie momentach najciężej jest nam utrzymać tą wiarę, bo szatan podsuwa nam myśli cały czas, że, że Pan Bóg nas opuścił, że, że jest źle i że nie ma nadziei. Ale to w tych właśnie momentach ta wiara jest najbardziej wzmacniana. Dlatego módl się pomimo tego, że Boga nie czujesz, pomimo tego, że nie widzisz i nie słyszysz Go, pomimo tego, że ci się nie chce modlić, to módl się gorliwie i wierz, bo Pan Bóg jest i do ciebie przyjdzie. Amen.